Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo dużo mówi się o tym, jakoby Robert Lewandowski miał w tym okienku transferowym odejść z Barcelony. Ja w dzisiejszym odcinku sprawię, że odejdzie, przejdzie do każdego klubu z Ekstraklasy, a pierwszym jest Cracovia. I tak się prezentuje skład z Robertem Lewandowskim na szpicy, także no, jak sobie poradzi Robert Lewandowski? Zobaczymy na koniec sezonu. Na wstępie chciałbym jeszcze dodać, że zapomniałem powiedzieć o tym, że na końcu zobaczycie tabelkę, w którym klubie Robert Lewandowski poradził sobie najlepiej, a pod uwagę będziemy brać tak: pozycję, jaką zajął klub, punkty zdobyte przez ten klub, mecze Roberta Lewandowskiego, jego bramki, jego asysty, żółte oraz czerwone kartki, a także średnia ocena. Także zobaczmy, które miejsce zajęła Cracovia? 13. No, Robert Lewandowski chyba nie poradził sobie tutaj najlepiej. Na 18 zespołów 13 miejsce to raczej słabo. Chociaż czy to słabo, dowiemy się dopiero później, kiedy będziemy wiedzieć oczywiście, jak sobie poradzi Robert w innych klubach. W każdym razie w Cracovii nawet nie jest najlepszym strzelcem, bo jest za Patrykiem Makuchem i Michałem Rakoczym. Ciekawe. Asyst ma jednak dwie, żółte kartki 4, czerwonych 0, średnia 67. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Robert Lewandowski z Krakowa postanowił przenieść się na Śląsk, a dokładniej do Górnika Zabrze. I tak się prezentuje właśnie RL9 w Górniku. Koniec sezonu dla Roberta Lewandowskiego w barwach Górnika Zabrze. I jak sobie poradził właśnie klub śląski? No odpowiedź jest prosta. Dużo lepiej niż w Krakowie, bo Górnik jest wiceliderem. Ma srebrny medal tak naprawdę w Ekstraklasie. Co prawda do mistrzostwa zbrakło całkiem sporo, bo 10 punktów, ale mimo wszystko dobrze sobie poradził Robert w barwach Górnika Zabrze. To jest aż 26 punktów więcej niż uzyskała Cracovia w właśnie poprzednim sezonie. Także zobaczmy jeszcze statystyki. No i Robert Lewandowski strzelił 18 bramek, czyli dwa razy więcej niż w Cracovii. Asyst też 3 razy więcej. Żółtych kartek mniej, ale za to czerwona jedna się znalazła, a ocena 74. No, bardzo dobrze sobie poradził Robert. Tak wygląda Robert Lewandowski w liderze Ekstraklasy na ten moment, przynajmniej jak to nagrywam. Wygląda to całkiem nieźle. Formacja na dwóch napastników może przynieść skutek, ale to dopiero się okaże na koniec sezonu, także zapraszam do oglądania. Koniec trzeciego sezonu Robert Lewandowski w Jagiellonii poradził sobie, można powiedzieć, wyśmienicie, bo Jagiellonia rzutem na taśmę wygrała ligę.
Prawdopodobnie zadecydował tu mecz bezpośredni. Zobaczmy jednak statystyki, już tam gdzieś Roberta widać. Ale widać też, że Jesus Imaz ma więcej goli o jedną. To jest ciekawe, ale Robert Lewandowski ma 18 asyst. Bardzo dużo jak na napastnika. Do tego 3 żółte kartki, jedna czerwona. I średnia 79. Okej. Jak na razie najlepiej spośród wszystkich klubów. Z Białegostoku Robert Lewandowski przeniósł się do Kielc, by prezentować barwy Korony, czyli Beniaminka sezonu 22-23. Jak sobie poradzą? Czy lepiej niż Cracovia? Zobaczymy już za chwilę. Znaczy dla was za chwilę. Dla mnie trochę więcej. Robert Lewandowski zakończył zmagania w pierwszym Beniaminku w FIFA 23, który była Korona Kielce. I jak sobie poradził klub ten? Miejsce 11, okej, no lepiej niż Cracovia. Na pewno. Jestem jednak ciekaw, jak to wyglądało pod kątem samego Roberta Lewandowskiego. Już tutaj klikam. Korona Kielce. Najwięcej bramek ma Robert Lewandowski, tylko jedno więcej niż pan Jakub Łukowski. Ale wracając do Roberta, to 6 asyst, jedna żółta kartka, 0 czerwonych, ale średnia taka w miarę przeciętna jak na Roberta. Robert Lewandowski powrócił do Lecha Poznań, w którym już kiedyś występował. I chciałbym powiedzieć, że Lech Poznań ma 3,5 gwiazdki, czyli zdecydowanie najwięcej z całej ligi, bo najwięcej to jest 2,5. Ale czy to da mistrzostwo poznaniakom? No, tego się zaraz przekonamy. Koniec sezonu, w którym Robert Lewandowski powrócił do Lecha Poznań i czy zapewnił kolejorzowi mistrzostwo? Otóż tak, i to wręcz rozjechał ligę. No, Lech Poznań 17 punktów przed Legią Warszawa. Co ciekawe, Widzew Łódź jest na trzecim miejscu. No ciekawe to jest o tyle, że Widzew przecież jest beniaminkiem w tym sezonie. Bo przypominam, że nagrywam to w FIFA 23. Także ciekawa informacja. A tak wyglądały statystyki Roberta Lewandowskiego. 17 bramek. Co ciekawe, jest to o jedną mniej niż w Górniku i o dwie mniej niż w Jagiellonii. Asyst jednak 14. Okej. 3 żółte kartki, 0 czerwonych. Średnia 77. Czas na pierwszego spadkowicza z sezonu 22-23, czyli Lechia Gdańsk. A Robertowi Lewandowskiemu Lechii Gdańsk udało się utrzymać w Ekstraklasie. Mało tego, Lechia została wicemistrzem. Tak wyglądają statystyki i w 33 meczach Robert Lewandowski strzelił 17 bramek, 7 razy asystował, 4 żółte kartki, miał średnia 75. Tak się prezentuje Robert Lewandowski w barwach stołecznego rywala Lecha Poznań, czyli Legii Warszawa. No, szczerze mówiąc, dziwnie to wygląda, bardzo dziwnie nawet. No, nie chcę wiedzieć, co by się działo w Polsce, gdyby faktycznie Robert przeniósł się do Legii.
Ale by się wtedy działo, nie chciałbym tego zobaczyć. Koniec sezonu dla Legii Warszawa i wojskowi nie zdobyli mistrzostwa, zbrakło 11 punktów. No ten Lech jest niesamowity, no. Nawet bez Roberta Lewandowskiego i tak wygrywają ligę, a Legia z Robertem, no drugie miejsce? Zobaczmy jednak, jak to wyglądało indywidualnie w statystykach Roberta Lewandowskiego. No ma bramek najwięcej, zdecydowanie dużo pomógł. Do tego 6 asyst, dwie żółte kartki, jedna czerwona, oto Wandal. I średnia 76. No myślałem, że Legia wygra ligę, a jak się okazało, jednak nie było tak łatwo. A tak się prezentuje Robert Lewandowski w drugim Beniaminku, czyli Miedzi Legnica. Jeżeli nie wiecie, to ten klub z Dolnego Śląska również spadł w tym sezonie. Także zobaczymy, czy Robert pomoże utrzymać tę ekipę. Koniec sezonu dla Miedziowych i zobaczmy, czy się utrzymali. No tak, są na miejscu 12. Ale w mojej tabeli są tylko przed Cracovią. Czy to wystarczy do utrzymania? No, tego się przekonamy na sam koniec. Bramek najwięcej ma Robert Lewandowski, chociaż niewiele brakło, a Kamil Drygas by go wyprzedził. W każdym razie jeszcze 4 asysty Roberta, jedna żółta kartka, dwie czerwone, oto agresor. I średnia 68. Robert Lewandowski zawitał do mistrza Polski z sezonu 2018-2019. No i zobaczymy, czy wielki Polak rodak pomoże powtórzyć to osiągnięcie. Koniec sezonu dla gliwickiego Piasta i czy zostali mistrzem Polski? No jak widać niestety nie jest. Brakło 5 punktów, czyli równa walka. No zadecydowały detale. A tak wyglądają statystyki Roberta Lewandowskiego i zobaczcie, że strzelił aż 28 bramek. To jest zdecydowanie najwięcej. No, zdecydowanie. 6 więcej niż w Legii Warszawa, 11 więcej niż w Lechu Poznań. Mimo to Piast nie został mistrzem Polski, ale no, Robertowi nie można zarzucić słabej gry. Czy Robert Lewandowski zapewni pierwsze w historii Mistrzostwo Polskie dla Pogoni Szczecin? No, jestem tego bardzo ciekawy, zwłaszcza że jestem też ciekaw, jak się zaprezentuje duet Grosicki-Lewandowski. To może być naprawdę dobre połączenie. I Pogoń Szczecin może się cieszyć z mistrzostwa z tylko jedną porażką w sezonie. No, na pewno duet Lewandowski-Grosicki, tak jak mówiłem, sporo dobrego zrobił. Ale bramek, co ciekawe, najwięcej ma Sebastian Kowalczyk. Przed Robertem Lewandowskim o 2 i o 8 przed Kamilem Grosickim. To ciekawe.
Ale Robert ma double-double, bo 19 bramek, 12 asyst, do tego jedna żółta kartka, średnia 77. No, myślę, że bardzo dobry sezon, ale nie spodziewałem się takiego sezonu w wykonaniu Sebastiana Kowalczyka. A tak się prezentuje Robert Lewandowski w barwach Radomiaka Radom. Zobaczymy, jak pójdzie właśnie zielonym w tym sezonie. Radomiak Radom został brązowym medalistą Ekstraklasy, także to jest bardzo dobry wynik, patrząc na to, że obecnie, w momencie, w którym to nagrywam, to Radomiak jest na miejscu 11. Ciekaw, jak wyglądały statystyki Roberta Lewandowskiego, także zobaczmy. Równo 20 bramek, 9 asyst, 3 żółte kartki. No myślę, że to jest taki wynik całkiem, całkiem dobry, bo bramek zdecydowanie najwięcej z całej drużyny. Mamy teraz ekipę Mistrza Polski z sezonu 2022-2023. No, bardzo ofensywna formacja, jak mam być szczery. Do tego Ivi Lopez jest, Robert Lewandowski przecież. No, to może być potężny wynik na koniec sezonu. Koniec sezonu dla medalików i chyba Marek Papszun nie poradził sobie z okiełznaniem gwiazd, jakie miał w swoim zespole, bo Raków tylko na trzecim miejscu. No, więcej bym się spodziewał od piłkarzy Rakowa, którzy przecież wygrali mistrzostwo w zeszłym sezonie. Statystyki Roberta Lewandowskiego jednak najgorzej nie wyglądają. Co prawda nie jest najlepszym strzelcem, bo jest nim pan Bartosz Nowak, ale asyst ma bardzo dużo. Najwięcej z zespołu, z tego co widzę. Tak jest. Tak się prezentuje oczywiście Robert Lewandowski w barwach kolejnego klubu, jakim jest Stal Mielec. W tym momencie niestety ucięło mi dźwięk z nagrania, ale jak widzicie, Stal Mielec zajęła piąte miejsce, mając 55 punktów. A tak się prezentują statystyki Roberta Lewandowskiego i jak widzicie, w 33 meczach miał 13 bramek, 6 asyst, aż 8 żółtych kartek i średnią na poziomie 71. Robert Lewandowski w barwach Śląska Wrocław sprawił, że Erik Exposito siadł na ławce. Czy to wyjdzie na plus? Zobaczymy. Śląskowi wyszło to jednak na plus, bo jak widzicie, wrocławianie zostali mistrzem Polski. Robert Lewandowski strzelił 22 bramki, zanotował 4 asysty i ocena to 76. Tak wygląda Robert Lewandowski w barwach Warty Poznań. Co się tak nie zadziałało w barwach poznaniaków, bo ci dopiero na 12. miejscu. Robertowi nie można jednak zarzucić słabej gry, bo rozegrał wszystkie spotkania, w nich strzelił 15 bramek, miał 7 asyst. Kolejny klub Roberta Lewandowskiego to Widzew Łódź i nie jest w nim jedyną gwiazdą, bo jest też Gikiewicz na bramce, czyli zimowy transfer.
Mówi się, że w Ekstraklasie wystarczy dobry napastnik i dobry bramkarz. No jak widać, zapewniło to tylko piąte miejsce. A tak wyglądają statystyki Roberta, gdzie w 33 spotkaniach strzelił 18 bramek, miał 3 razy mniej asyst, ale 4 żółte kartki i średnia 74. A Rafał Gikiewicz w ramach ciekawostki miał 9 czystych kont. A trzecim i ostatnim spadkowiczem, w których będzie grał Robert Lewandowski, jest Wisła Płock. I jak widzicie, Wisła Płock zajęła równo 10. miejsce w Ekstraklasie. A Robert Lewandowski w tymże klubie strzelił 14 bramek, zanotował 7 asyst, miał 4 żółte kartki, jedną czerwoną i średnia 71. A to już ostatni klub, czyli Zagłębie Lubin, które na ławce ma m.in. Świerczoka, który teraz błąka się gdzieś po trzeciej lidze japońskiej. Z tego co wiem. A Miedziowym dało to drugie miejsce w lidze. 9 punktów straty do Legii, trochę dużo, ale zawsze to wicemistrzostwo. A Robert Lewandowski nie jest nawet najlepszym strzelcem w swoim zespole, bo przed nim jest Filip Starzyński i Damian Bohar. Także nie najlepszy występ Polaka, ale miał za to 7 asyst i średnia 73. To jednak nie jest koniec filmu, bo teraz zapraszam Was do podsumowania. Witam bardzo serdecznie w podsumowaniu i jak widzicie, na pierwszym miejscu jest Lech Poznań, który również był oczywiście pierwszy, miał 85 punktów, czyli 2 punkty więcej od Pogoni Szczecin, dlatego to Lech jest przed nimi. Na trzecim miejscu Śląsk, na czwartym Jagiellonia i to są jedyne 4 zespoły, które wygrały mistrzostwo w tej Ekstraklasie, mając Roberta Lewandowskiego. Na miejscu piątym jest Piast Gliwice, który ma 70 punktów, tyle samo co Legia Warszawa, która jest na miejscu szóstym. I tak jak mówiłem, następne są punkty, których mają tyle samo. Następnie są mecze, których Robert miał również tyle samo. Ale w bramkach już to nie wygląda tak samo, bo w Pieście miał 28, a w Legii 22, także spora różnica na korzyść Piasta, dzięki czemu Legia dopiero na miejscu szóstym. Miejsce siódme zajmuje Zagłębie Lubin, które ma 2 punkty mniej od Legii i Piasta. Miejsce ósme to Górnik Zabrze, a na dziewiątym Lechia Gdańsk. Lechia Gdańsk, która się utrzymała, nie to co w rzeczywistości. Na miejscu dziesiątym Raków Częstochowa, który jest dopiero na miejscu dziesiątym. Aż dziwne, że aż tak nisko, skoro mieli taki dobry skład. Nie wiem, co tam nie zadziałało, ale no, mała niespodzianka moim zdaniem. Na miejscu 11 Radomiak Radom, więc tutaj raczej bez zaskoczenia. Na miejscu 12 Widzew Łódź, który zajął dopiero piąte miejsce w Ekstraklasie z Robertem.
Miejsce 13 to Stal Mielec, 14 to Wisła Płock, która się utrzymała. Też nie to co w rzeczywistości, ale są na miejscu 14. Miejsce 15 to Beniaminek tego sezonu, czyli Korona Kielce, a w strefie spadkowej jest Warta Poznań, Miedź Legnica i Cracovia. I to klub z Krakowa okupuje ostatnie miejsce, także tak to wszystko wygląda. Widzicie wszystkie statystyki, mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Włożyłem do niego sporo czasu. Bardzo serdecznie przepraszam za wszelkie problemy techniczne, które miały miejsce w tym odcinku. Postaram się, aby to już nie miało miejsca. Także jeżeli Wam to nie przeszkadzało, to polecam zostawić łapkę w górę i do następnych filmów. Cześć!